Dzień dobry, witajcie kochani na 18. dniu wyzwania. Wdzięczność, klucz do magicznego życia. Wdzięczność, kochani, jest po prostu naszym drugim oddechem. Witam Was serdecznie. Ja jestem Magda i tutaj opowiadam o duszy dla duszy, a w tej chwili jest to wyzwanie, żebyśmy nauczyli się wdzięczności, żebyśmy tą wdzięczność wprowadzili w nasze życie, ale taką nową wdzięczność. Nie samo słowo dziękuję, tylko uczymy się odczuwać wdzięczności, nabieramy nawyku odczuwania wdzięczności, a to jest niesamowicie ważne, żeby być tym prawem przyciągania, żeby korzystać z niego, żeby być w tym, musimy być magnesem. Przyciągamy dokładnie to, co czujemy. I żeby przyciągać do siebie dobre rzeczy, żeby bogacić się pod każdym względem, musimy czuć uczucie bogactwa, miłości, dostatku w każdej dziedzinie życia. Kochani, dzień 18. Dziękuję Wam za to, że jesteście i kochani, jeżeli mogę prosić, zostawcie komentarz. Zostawcie komentarz. Dzięki temu, że zostawicie komentarz, ten film rozchodzi się do coraz większej liczby osób. Trafia w nowe miejsca. Więc z całego serca dziękuję. Dzień 18. Magiczna lista spraw. Świat jest pełen magicznych rzeczy, które czekają, aż nasze zmysły się wyostrzą. Powieściopisarz i poeta Eden Philopotts, 1862 rok. Gdy się nad tym zastanowisz, dojdziesz do wniosku, że wdzięczność jest twoim najlepszym przyjacielem. Zawsze jest przy tobie, zawsze blisko, żeby ci pomóc i nigdy cię nie zawiedzie ani nie opuści, a im bardziej będziesz na niej polegać, tym więcej dla ciebie zrobi i tym bardziej wzbogaci twoje życie. Dzisiejsze ćwiczenie magiczne pokaże ci, jak możesz liczyć na to, że wdzięczność zrobi dla ciebie więcej magicznych rzeczy. Każdego dnia zdarzają się drobne życiowe problemy, które wymagają rozwiązania. Czasami czujemy się przytłoczeni, jeśli nie wiemy, jak poradzić sobie z jakąś sytuacją. Może twoim problemem jest to, że brakuje ci czasu na zrobienie wszystkiego, co powinnaś zrobić i nie wiesz, co począć, ponieważ doba ma tylko 24 godziny. Może czujesz się przepracowana i chcesz mieć więcej wolnego czasu, ale nie masz pojęcia, w jaki sposób mogłabyś to osiągnąć. Może zajmujesz się domem i dziećmi i czujesz się wykończona, lecz nie masz możliwości uzyskania jakiegoś wsparcia, które zapewniłoby ci trochę wolnego. Może Mierzysz się z jakimś problemem, który wymaga rozwiązania, ale nie wiesz, od czego masz zacząć. Może coś zgubiłaś i dokładasz starań, żeby odnaleźć zgubę, niestety bez powodzenia. A może szukasz na przykład idealnego zwierzątka domowego, idealnej opiekunki do dzieci, cudownej fryzjerki, świetnego dentysty albo lekarza i pomimo Twoich wysiłków poszukiwania nie przynoszą pożądanego rezultatu. Może jesteś w nieprzyjemnej sytuacji, ponieważ ktoś cię o coś poprosił, a ty nie wiesz, jak odpowiedzieć. A może się z kimś pokłóciłaś i wasze stosunki zamiast ulec poprawie coraz bardziej się pogarszają. Ćwiczenie Magiczna Lista Spraw pomoże Ci w rozwiązaniu codziennych problemów. Gdy nie będziesz wiedziała, co zrobić, albo po prostu chcesz, żeby coś zostało zrobione za ciebie, będziesz zdumiona wynikami. Kiedy łączysz magiczną siłę wdzięczności z prawem przyciągania, ludzie, okoliczności i wypadki zostają uporządkowane w taki sposób, żeby stało się to, na czym ci zależy. Nie będziesz wiedziała, jak do tego doszło i nie musisz się nad tym zastanawiać. Największej wdzięczności za to, co chcesz, żeby zostało zrobione, jakby się już dokonało. I wtedy niech dzieje się magia. Dzisiaj sporządzisz pisemną listę najważniejszych rzeczy, które chciałabyś załatwić albo rozwiązać i zatytułujesz ją Magiczna Lista Spraw. Możesz umieścić na liście to, czego nie ma, do czego nie masz czasu zrobić albo czego nie chcesz zrobić wraz z różnymi aktualnymi problemami. Od najdrobniejszych codziennych spraw po najważniejsze sytuacje życiowe. Przemyśl wszystkie aspekty swojego życia i znajdź to, co chcesz, żeby zostało rozwiązane albo zrobione za ciebie. Kiedy skończysz zestawienie listy, wybierz z niej 3 punkty, żeby dzisiaj się na nich skupić i kolejno wyobrażaj sobie, że każda z tych spraw została magicznie załatwiona. Wyobraź sobie, że wszyscy ludzie wraz z okolicznościami i wypadkami poszli ci na rękę, żeby to dla ciebie zrobić i że już jest zrobione. Wszystko zostało zrobione, załatwione, rozwiązane, a ty za to dziękujesz. Poświęć co najmniej 1 minutę każdemu z wybranych 3 punktów, wierząc, że sprawa została załatwiona i odczuwając ogromną wdzięczność. W późniejszym czasie możesz w podobny sposób postępować z pozostałymi pozycjami, ale musisz wiedzieć, że moc jest już w samych ich umieszczeniu na magicznej liście spraw. Czyli jak już to zapiszemy sobie na magicznej liście spraw, Popatrzymy na każdą rzecz, podziękujemy, to już, kochani, już energia działa. Energii też trzeba dać popracować, trzeba dać jej czasu. Więc to nie jest tak, że podziękujemy za coś, co się już spełniło i chcemy mieć już rozwiązaną sytuację. Nie. Dajmy chwilę energii. Starajmy się nie myśleć, kiedy to się zadzieje, bo to się już zadziało. To jest bardzo ważne. Jeżeli, nie wiem, pragniemy pojechać gdzieś na wycieczkę. U mnie chyba się urodziło takie ostatnie pragnienie, żeby gdzieś pojechać. Takie pragniemy gdzieś na wycieczkę pojechać. Gdzieś sobie po prostu odpocząć. I dziękujemy za tą wycieczkę. Nie za pieniądze, tylko za wycieczkę. Nie starajcie się, bo teraz pieniądze, może tą wycieczkę dostaniecie od kogoś. Może ktoś nie będzie mógł jechać i powie, słuchajcie, chcecie, macie, bo szkoda, żeby przepadło. Może tak być, może się tak zdarzyć, prawda? I wtedy, kochani, pieniądze nie będą nam potrzebne. Więc prosimy o wycieczkę. Miejsce, sobie wyobrażamy wszystko. I nie myślimy, kiedy ja tam pojadę, bo ja tam już jestem. I cieszę się tym miejscem, dziękuję za to miejsce, w którym jestem. Więc dajemy energii popracować, nawet przez chwilę. Jak wrócimy chwilę myślami do momentu, kiedy ja tam pojadę, to praktycznie kasuje się wszystko, co osiągnęliśmy do tej pory. Wiecie co, to można sobie tak fajnie wyobrazić, jako taką skalę, tak jakby światełka szły do góry, wiecie, tak jak po kolei wskakują, tak cyk, cyk, cyk. Jak już jest coś zrobione, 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 zrobione i na końcu jest zielone światełko i to jest ten już nasz finał. I teraz wyobraźcie sobie, że już praktycznie jesteście przed tym zielonym światełkiem na tej skali swojej, z tą wdzięcznością, z tą wiarą. I w pewnym momencie przychodzi ta niewiara i kiedy ja tam pojadę, kiedy ja tam pojadę, Boże, jakbym chciała jechać. I to wszystko spada na dół. I od nowa zaczynamy pracę. Więc staramy się już wtedy z głowy wykasować pojęcie, że tam jedziemy. Albo po prostu mieć w głowie, że już wycieczkę mamy, że już tam jedziemy, praktycznie pakujemy walizki. To jeszcze jest dobry sposób, ale nie kiedy, czy ja tam w ogóle pojadę. Pamiętaj, że prawo przyciągania mówi, podobieństwa się przyciągają. A to oznacza, że gdy jesteś wdzięczna za rozwiązania, tak jakbyś już je miała, przyciągniesz do swojego życia wszystko, czego potrzebujesz, żeby rozwiązać jakiś problem. Koncentrowanie się na problemach przyciąga więcej problemów. Musisz być magnesem lub dla rozwiązania, Nie magnesem dla problemu. Odczuwanie wdzięczności za to, że masz rozwiązanie, że problem został rozwiązany, przyciągasz rozwiązanie. Aby zademonstrować siłę tego magicznego ćwiczenia, podzielę się z Tobą historią o mojej córce, która je wykorzystała, żeby przyciągnąć do siebie swój zgubiony portfel. Po wieczornym wyjściu do restauracji nazajutrz rano moja córka stwierdziła, że nie ma portfela. Nie miała pojęcia, gdzie go mogła zgubić, ani nawet czy nie został skradziony. Zadzwoniła do restauracji, gdzie jadła kolację, do firmy taksówkarskiej, z której korzystała, żeby wrócić do domu. Na miejscu posterunek policji przeszukał ulicę i zapukał do okolicznych drzwi, ale nikt nie znalazł portfela. Poza tym, że portfel zawierał zwykłe, ważne rzeczy, łącznie z kartami debetowymi, kredytowymi, prawem jazdy i gotówką, największym zmartwieniem mojej córki było to, że nie miała w nim informacji uniemożliwiających aktualny kontakt, ponieważ przez jakiś czas przebywała za granicą. Jej numer telefonu nie figurował w książce telefonicznej, a ponieważ nosi pospolite nazwisko, wydawało się, że nie ma nadziei na odzyskanie portfela. Pomimo tych przeszkód moja córka usiadła, zamknęła oczy i wyobraziła sobie swój portfel. Wyobraziła sobie, że trzyma go w ręku, że go otwiera i przegląda zawartość i czuła ogromną wdzięczność za to, że go odzyskała wraz ze wszystkim, co zawierał. Przez cały dzień, ilekroć o tym myślała, wyobrażała sobie, że ma w rękach swój portfel i czuła ogromną radość i wdzięczność, że go ma. Wieczorem odebrała telefon od mieszkającego 100 mil dalej rolnika, który powiedział, że znalazł jej portfel. Nadzwyczajną częścią tej historii jest to, że rolnik znalazł portfel na ulicy pod domem mojej córki we wczesnych godzinach rannych i natychmiast go przejrzał, szukając wskazówek umożliwiających nawiązanie kontaktu. Przeprowadził kilka rozmów telefonicznych, próbując znaleźć właściciela, ale na próżno, więc się poddał i pojechał na swoją farmę z portfelem. Ale gdy wyszedł na pole, myśl o portfelu nie dawała mu spokoju i postanowił ostatni raz przeprowadzić poszukiwania. Znalazł małą karteczkę z wpisanym imieniem Christian i połączył ją z nazwiskiem mojej córki, po czym zadzwonił do informacji telefonicznej. Był tylko jeden numer dla imienia Christian i nazwiska mojej córki. Farmer dodzwonił się do ojca mojej córki. Do dziś dnia nie wiemy, jak zdobył ten numer, ponieważ był zastrzeżony. Po tym zdarzeniu kilka razy dzwoniliśmy do informacji telefonicznej, ale odpowiedź za każdym razem brzmiała tak samo: przykro mi, w naszych wykazach nie ma takiego nazwiska. Z odległości 100 mil za sprawą zdumiewającej sekwencji na pozór niemożliwych wypadków portfel w nienaruszonym stanie wrócił do mojej córki. Wypełniła swoją rolę, będąc wdzięczna za to, że go odzyskała, i magia wdzięczności zrobiła swoje. Ustawiła osoby, okoliczności i wypadki w taki sposób, żeby moja córka rzeczywiście odzyskała zgubę. Magiczna siła wdzięczności jest dostępna również dla Ciebie i zawsze była, po prostu musisz ją odkryć i nauczyć się, jak jej używać. Kochani, takiego cudu wdzięczności na dobrą sprawę doznaliśmy ja i moi chłopacy tutaj, jak jechaliśmy do tego wesołego miasteczka pobawić się. Przecież jechaliśmy w ogromnym deszczu. Cała pogoda wskazywała, cały internet po prostu wskazywało na to, że będzie lało. Od 10 do 17 będzie cały czas lało. A w drodze mojemu Pawciowi było strasznie przykro, ponieważ on tą niespodziankę nam zrobił. Jasiek nasz do końca nie wiedział, dokąd jedziemy, po co jedziemy. I cała droga, i wiecie, no, na dworzu, na odkrytym powietrzu, w deszczu, na karuzelach, no trochę nie bardzo. No ale słuchajcie, jedziemy, jedziemy. I cały czas Pawcio do mnie mówi, załatw pogodę. A ja mówię, twoja niespodzianka, załatwiaj. Słuchajcie, no i tak on bardzo wierzy. Ja mówię, musisz wierzyć w to, prosić anioły, dziękować im za to, że jest piękna pogoda, że dla nas tam będzie piękna pogoda. Ja już mówiłam o tym. I przez chwilę popadał deszcz. Przez chwilę, dosłownie przez chwilę. I to nawet nie można było nazwać deszczem, tylko taką mrzawką. A później przestało padać. O godzinie, bodaj, my tam chyba byliśmy około 12. Bodajże od godziny 14, słuchajcie, wyszło słońce i był przepiękny dzień. A dodatkowym plusem było tego, że my nigdzie nie czekaliśmy w kolejkach. Wchodziliśmy sobie na każdą rzecz od razu, od ręki. Może jak postaliśmy z 30 sekund, to było maks. Na następny dzień, ponieważ mieliśmy tam 2 dni, na następny dzień wszędzie już było pełno ludzi. To stanie w kolejkach bardziej nudziło, niż cieszyła ta uciecha Jaśka. Więc naprawdę to było niesamowite. I tak, kochani, trzeba w to bardzo wierzyć. Prosić anioły o wsparcie, o siłę do wiary, o tą wdzięczność za to, że już to mamy. I kochani, ćwiczenia magiczne numer 18. Pochwalcie się może w komentarzach tym, co się już Wam tak zdarzyło, przydarzyło. To będzie też motywujące dla innych osób. Dziękuję Wam z całego serca. Magiczna lista spraw. Bądź wdzięczna za to, co masz. Sporządź listę 10 doznanych dobrodziejstw. Napisz, dlaczego jesteś wdzięczna. Ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, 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 starając się odczuwać jak największą wdzięczność. Sporządź pisemną listę najważniejszych spraw albo problemów, które musisz załatwić albo rozwiązać. Zatytułuj ją Magiczna lista spraw.
Wybierz z listy 3 najważniejsze dla Ciebie rzeczy i kolejno wyobrażaj sobie, że każda z nich została dla Ciebie zrobiona. Poświęć co najmniej jedną minutę każdej sprawie, wierząc, że już jest załatwiona i w zamian postaraj się odczuwać ogromną wdzięczność. Tuż przed położeniem się spać weź do ręki swój magiczny kamień i wprowadź magiczne słowo dziękuję za i wypowiedz magiczne słowo. Dziękuję za najlepszą rzecz, która się dzisiaj zdarzyła. Dziękuję Wam, kochani. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście. I tym w szczególności, którzy dotrwali do końca. Przytulam Was. Życzę cudownego, magicznego dnia. Magda.